Witajcie w kolejnym odcinku. Jest gorąco, nie będziemy wałkować dzisiaj trudnych, ciężkich tematów. Dziś odcinek komediowy. Pamiętacie odcinek pod tytułem Koszmarni klienci sklepów zoologicznych? Dziś będzie druga część pod tytułem Niesamowici klienci sklepów zoologicznych. Z przymrużonym okiem. Farbka. Pewnego razu pojawił się pewien pan, który chciał kupić farbkę do akwarium. Tak, farbkę do akwarium. Pan stwierdził, że chce sobie zabarwić wodę na kolor niebieski, bo tak jest bardzo ładnie i mu się to bardzo podoba. No, powiedziałem panu, że no nie ma takich farbek do barwienia wody w akwarium, ale on mówi, że on widział, są takie farbki i że on chce taką farbkę. No, spytałem, że może to będzie jakieś oświetlenie, tak na niebiesko świecące. Pan stwierdził, że to nie jest oświetlenie, tylko taki płyn, bo jego kolega ma akwarium, wlewał taki płyn i była świetna woda, taka niebieska, no, lazur, wie pan, Saint-Tropez. Mówię panu, że no, są preparaty, które barwią wodę, takie lecznicze na przykład, ale to jest skutek uboczny i znika to po paru dniach. Na przykład taki CMF, jest to lek do leczenia różnych przypadłości u ryb. I nie można sobie tego tak bezkarnie wlewać do akwarium u ryb zdrowych. Ma negatywne skutki w normalnie funkcjonującym akwarium, tam gdzie tych ryb nie potrzeba leczyć. No, pan pokiwał głową, powiedział, że zrozumiał. No ja tam odszedłem, robię coś innego i tak kątem oka widzę, jak pan się pojawia i z półki zgarnia CMF i odchodzi szybkim krokiem. Sklep jest samoobsługowy, więc mógł sobie podejść i wziąć, co tam chciał. No i moje sugestie psu na budę. Reklamacja. Pewnego dnia klient przyniósł na reklamację filtr kubełkowy. Był to filtr JBL, z tego co kojarzę, to był model 901. Pan twierdził, że filtr w ogóle nie czyści wody w akwarium. Oczywiście wzięliśmy ten filtr i na początku oczywiście zawsze sprawdzamy, czy jest komplet, czy nie ma jakichś widocznych uszkodzeń mechanicznych. Po prostu wtedy szkoda czasu, klienta czasu, żeby ten filtr oddawać do reklamacji. Ta reklamacja wróci nierozpatrzona. Jak jest uszkodzenie ewidentnie z winy klienta, bo coś wyłamał na siłę, no to nikt mu tego przecież nie naprawi w ramach reklamacji. Jest to ewidentna wina klienta. Ale oczywiście, jeśli klient sobie życzy, my wysyłamy taki sprzęt na reklamację, dalej to rozpatruje już producent czy dystrybutor. Z doświadczenia wiem, że po prostu jeśli coś było na siłę zrobione, połamane z winy klienta, te reklamacje nie zostają rozpatrzone, filtr wraca w takim stanie, jak przyjechał.
Chyba wszyscy wiemy, jak wyglądają reklamacje, na jakiej zasadzie to się odbywa. Więc sprawdzamy, wszystko jest ok. Ja otwieram ten filtr, zaglądam do środka, a tam wata. Wyciągam tą watę, wyciągam i wyciągam, bardzo dużo tej waty było, ale nie znajduję koszyków. Pan naupychał tam waty filtracyjnej naprawdę sporo i wyciągnął wszystkie koszyki. Ta woda nie miała jak być tam filtrowana. Pan nie rozumiał, że w takim filtrze musi być zachowany pewien obieg tej wody. Ten filtr nie miał prawa działać. Wytłumaczyliśmy panu, że należy te koszyki włożyć, jak sprawa się ma z tą cyrkulacją wody w filtrze. I jeśli pan stwierdzi, że ten filtr nadal nie działa po włożeniu tych koszyków i wkładów oczywiście, to może jak najbardziej ten filtr przynieść, wyślemy go na reklamację. Pan oczywiście się już nie pojawił, na pewno poradził sobie z tym filtrem, ale oczywiście gdyby sobie zażyczył, że jednak chce oddać ten filtr na reklamację, my ten filtr wyślemy, nie ma problemu. Najważniejszy klient. Pewnego razu obsługuję jednego z klientów, pomagam mu dobrać sprzęt do akwarium, grzałki, filtry, opowiadam, jak założyć akwarium, o preparatach, krok po kroku jak to wszystko zrobić. To trochę trwa. Obok stoi zniecierpliwiony starszy pan. Przystępuje z nogę na nogę, robi miny, takie teatralne, żebym ja zauważył, że on jest niezadowolony, że on już czeka. No, ja jestem zajęty i muszę obsłużyć klienta do końca. Pan się mocno niecierpliwił, w końcu podchodzi i mówi: długo jeszcze będę czekał? Ja mówię, no musi pan zaczekać, aż skończy obsługiwać tego pana. No i dalej tłumaczę tu klientowi krok po kroku, co trzeba zrobić. Pan już nie wytrzymał, podchodzi drugi raz. Ile ja mam czekać? Pan już za długo obsługuje tego klienta. Ile ja mam czekać? To za sklep jest. No wie pan, no jak skończę, to do pana podejdę. No trochę cierpliwości. Proszę zaczekać. No nie mogę przerwać i porzucić jednego klienta do drugiego. No, mój klient, którego obsługiwałem, no też trochę już taki był zmieszany, no, czuł tą presję, mówi: to dobrze, niech to ja zaczekam, niech pan pójdzie, pomoże temu panu. Mówię, nie, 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 wie pan, no, ja pana obsługuję, ten człowiek musi czekać. No i obsłużyłem tego pana do końca, podchodzi do mnie ten klient bardzo niezadowolony. Termometr chciałem. W sklepie samoobsługowy. Mówię, proszę pana, tutaj wiszą termometry, tu ma pan elektroniczne, tu ma pan tradycyjne, te szklane, tu ma pan te takie w formie naklejek, mało dokładne. Facet chwycił termometr, powiedział: więcej tu nie przyjdę, jak wy traktujecie klientów.
Klient luzak. Pewnego dnia przychodzi pan, który powiedział, że chciałby kupić paletki. Chodził po sklepie, oglądał długo różne ryby. W końcu zatrzymał się przy paletkach i podchodzi do mnie i mówi, że chciałby kupić te paletki. A ja już widziałem, że ten pan, no, przychodząc do sklepu, nie był zdecydowany typowo na paletki, tylko chodził, wybierał ryby. No, na paletki raczej trzeba się zdecydować. Trzeba wiedzieć, że chce się te palety. To nie może być impuls, że chodzę sobie po sklepie, wszedłem po gupiki, ale zobaczę, ładne paletki biorę, nie? To tak, no nie powinno tak to być. Więc zazwyczaj jak ktoś chce kupić tego typu wymagające, droższe ryby, pytam o akwarium. Czy ma pan warunki, czy wie pan, jak te ryby trzeba hodować. Czasami po prostu można takiemu klientowi wytłumaczyć, że no niestety ma zbyt mało akwarium i tak dalej. Pan stwierdził, że ryby mu się podobają, on ma duże akwarium i on ma w tym akwarium ściniaki, ma mieczyki, ma gurami, żółwia. Żółwia? No, takiego żółwia wodno-lądowego mam. No, wszyscy się bardzo lubią i ze sobą pływają. Ale wie pan, no to dla żółwia to trzeba mieć terrarium. On musi, przecież on więcej spędza czasu na tym lądzie niż w tej wodzie. No jak on tam? Od dawna pan tego żółwia ma? No, tydzień mam go, tego żółwia, tydzień mam. On tam tydzień pływa z tymi rybami i się wszystkie bardzo lubią. No ale to jak on wychodzi z tej wody? No on tam na filtrze siedzi sobie i tam sobie siedzi w tej wodzie i ma głowę nad wodą i on tam siedzi sobie nad tym filtrem i pływa też, tak. Z tymi rybami się bardzo lubią. Ja bym chciał te paletki, ładne, takie czerwone są. No ja panu tłumaczę, że no paletki to jest kiepski pomysł, no to trzeba mieć akwarium takie raczej typowo dla paletek, są wymagające, wysoka temperatura, specyficzne karmienie, bardzo wrażliwe, no i to akwarium musi być naprawdę spore, a ten żółw, no to bardzo chybiony pomysł jest, on tam się męczy, nie ma w ogóle warunków. O, wie pan, ja wiem, jakie ryby ja mam, jakie żółwie ja mam i wie pan, ja nie potrzebuję pana tutaj żadnego doradztwa. Pan nie jest dobrym doradcą, a paletki to ja sobie kupię w innym sklepie. Żegnam. Żegnam. Reklamacja 2. Pewnego razu przychodzi pan z filtrem kubełkowym, nieważne jaka to była marka, i twierdzi, że filtr no źle pracuje. Słaba wydajność, wie pan. Nie czyści dobrze wody, ta woda nie jest dobrze wyczyszczona, reklamujemy filtr.
No i oczywiście, tak jak wspomniałem wcześniej, rozkładamy, to wszystko sprawdzamy, czy tam jest ok. Otwieram filtr, a tam nie jest wata, nie, nie, nie. A tam koszyki, ładnie wszystko, a w koszykach ładnie wszystko zafoliowane, wkłady, węgiel, ceramika ładnie w folii. I pan jest zdziwiony, że filtr nie działa. No, bo oczywiście wytłumaczyliśmy panu, że jednak trzeba te wkłady wypakować, no to nic, że wtedy krócej posłużą, ale spełnią swoją rolę. Zaręczam, że filtr będzie świetnie się spisywał. No pan był rozsądny, posłuchał, trochę się zmieszał, no i nie wrócił już. Filtr na pewno działa do dziś. Zabójcze oświetlenie do akwarium. Pewnego razu przychodzi klient i tłumaczy, że chce kupić taką wygiętą świetlówkę na taki trzonek z dwoma bolcami. Jakieś były takie akwaria, może niektórzy do dziś mają jeszcze takie akwaria, może niektórzy z Was używają nadal tego typu oświetlenia. Było to oświetlenie na trzonek G23, na takimi dwoma bolcami, taka krótka świetlówka zagięta, kompaktowa. I pan twierdzi, że no, oni tam gdzieś kupili taką świetlówkę, a coś tam dziwnie świeci, miała być taki fajny kolor, a taka fioletowa tam świeci, no długo nie poświeciła, zaraz coraz słabiej świeciła, coraz słabiej, aż zdechła. No i tak cały czas ten pan w torbie, miał taką torbę zawieszoną i tak szukał w tej torbie, szukał. Ja wiedziałem, że on szuka tej świetlówki, żeby mi pokazać. No ja panu tłumaczę, że no niestety my już nie mamy takich świetlówek, no nie prowadzimy tego typu, ale spokojnie pan znajdzie taką świetlówkę gdzieś tam na Allegro czy na internecie, do dziś to przecież żaden problem. No i w tym czasie pan już znalazł tą świetlówkę, wyciąga. Wiecie, co wyciągnął? Świetlówkę UVC. Żarnik UVC do sterylizacji 18-watowy. Jak ja to zobaczyłem, to takie mi się oczy zrobiły jak 5 zł. Świetlówka UV jako oświetlenie. No to się prosi o nieszczęście. Przecież ten człowiek mógł sobie poparzyć wszystko dosłownie. Mógł dostać raka od tego i tak dalej. Poczytajcie sobie o szkodliwości promieniowania UVC. No jakaś makabra. To nawet te lampy mają zabezpieczenie, żebyście, te lampy UV, sterilizatory mają zabezpieczenie, żebyście nie mogli popatrzeć na takie światło, po prostu to grozi uszkodzeniem oczu, zaćmą, poparzeniem oczu. No makabra, można raka od tego dostać. A ten człowiek używał to jako oświetlenia do akwarium. Boże drogi. Szok. Wytłumaczyłem panu, w jakim niebezpieczeństwie był i co mu groziło, że to bardzo nierozsądny pomysł był. I całe szczęście, że ani jemu, ani jego żonie nic się nie wydarzyło. No, takie dziwne historie czasami też się trafiają, że aż włosy na głowie się jeżą.
Wynalazca lub skąpiec, jeśli wolicie. Pewnego razu przychodzi klient i podchodzi do mnie i mówi: proszę pana, ja mam takie pytanie do pana. Pan mi powie, czy ja dobrze myślę. Ja mam akwarium 112 litrów z pokrywą. I tam są zwykłe świetlówki. I to się wszystko bardzo mocno grzeje, prawda? Mówię, no tak, tak, to wtedy to się dość mocno grzeje, podnosi tę temperaturę tam w tym akwarium na pewno o jakieś tam 2 stopnie, tak średnio. No właśnie. I wie pan co? A ja chciałem mieć żółwia. Chciałem takie akwaterrarium, takie nieduże. Jak ja bym położył te akwaterrarium na tą pokrywę, to czy ja będę musiał kupić ogrzewanie? Chyba nie, nie? Ja nie będę musiał kupić ogrzewania tam do tego żółwia. Ta pokrywa będzie mu grzała, prawda? Tak? Będzie grzała i to wystarczy. Ja nie muszę żadnych pieniędzy wydawać. No wie pan, no to przyznam bardzo oryginalny pomysł bardzo. No, ja bym na taki pomysł nie wpadł. No z tym, że no, chyba ten pana pomysł może mieć kilka minusów. No i tłumaczę, że tak, to z tym żółwiem to się sprawy mają i tak dalej, i tak dalej. Pan jednak chyba nie był do końca przekonany. Nie udało mi się go przekonać, że to jednak jest taki niezbyt dobry pomysł. Pan na tyle był wczuty w tę swoją wizję tego wszystkiego, na słuszność swojej koncepcji, że chyba jednak zakupił sobie już gdzie indziej te akwaterrarium z tym żółwiem. My akurat nie mieliśmy tego rozmiaru, co on potrzebował, tak czy siak i tak by tego u nas nie kupił. No, ludzie czasami mają tak niesamowite pomysły. Wyobraźnia ludzka nie zna granic. Nie, nie. Filozof. Pewnego dnia zauważam klienta, który stoi przed takim pojemnikiem, w którym mamy różnej średnicy, plastikowe, zielone, przezroczyste rurki około metra długości. Podchodzę i pytam: dzień dobry, widzę, że pan się tutaj zastanawia tymi rurkami, może mi pan powie, czego pan potrzebuje, może coś panu doradzę. A on tak. Rurki. Wie pan, taka rurka to nie jest taka prosta sprawa. Wie pan, kto wynalazł rury? Rurki? Wie pan, to tak nie bardzo. Proszę pana, rury to wynaleźli starożytni Rzymianie. To były rury ołowiane, bo oni jeszcze wtedy nie wiedzieli, że ten ołów ich powoli zabija. Tak. No ja tak odchodziłem do tyłu, odchodziłem, bo już wtedy nie wiedziałem, A może wiedziałem, że trzeba go zostawić samego. Ptaki w wolierze dalej śpiewały, a on kontemplował. Baja. Dziękuję wszystkim wspierającym za to, że pomagacie mi w prowadzeniu tego kanału. Bez Was ten kanał byłby zupełnie inny. Jeśli ktoś by chciał wspierać ten kanał, jest taka prosta możliwość. Wystarczy kliknąć w ikonę Wesprzyj tuż obok ikony subskrypcji. System dalej Was poprowadzi. Udział w wspieraniu jest dobrowolny i można się wycofać w każdym momencie bez podawania przyczyn. Nie jesteście też związani absolutnie żadnymi umowami. A wszystkich zapraszam na mojego Facebooka, gdzie zawsze dowiecie się troszeczkę więcej i przede wszystkim poznacie temat następnego filmu, za kim ten pojawi się na YouTubie. Zapraszam.